Cześć, z tej strony PokeTrener Kushi, witam was w mojej nowej serii, którą wymyśliłem parę dni temu po tym, jak część po prostu osób w komentarzach powiedziała mi, że źle wymawiam nazwę kolejnego Pokemona, tym razem był to Fennekin, którego nazwę wymówiłem Fanekin. Także pomyślałem, że zrobię taką serię, gdzie po prostu będę mówił nazwy Pokemonów, tak jak ja myślę, że się je wymawia, a potem będę puszczał oficjalny pokedex. To będzie taka trochę reakcja na żywo, będę patrzył po prostu, jaki jest Pokemon w Pokedexie. No i spróbuję wymówić jego nazwę, czy poprawnie ją wymawiam. <laughs> A potem po prostu puszczę oficjalną wymowę z oficjalnego Pokedexu. I tym sposobem wszyscy będziemy się bawić i uczyć, bo ja się nauczę poprawnych wymów, wy się nauczycie poprawnej wymowy. No i sprawdzimy, to będzie taki też trochę test dla mnie. Taki test dla mnie, czy po prostu wymawiam poprawnie nazwy Pokemonów. Mam nadzieję, że będę wymawiał, nie wiem, z 95% nazw poprawnie. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Zaczynamy. Dobra, odpalam tutaj nagrywanie dźwięku i obrazu. To jest oficjalna aplikacja Pokedex i to jest jedyne źródło oficjalnych nazw Pokemonów, tak?
Bulbasaur.
Ja tu zobaczę, czy da się to jakoś, nie wiem, spowolnić. Kurde, przydałoby się jeszcze razy 75, 0,75. Oczywiście Bulbasaur, no wszyscy wymawiamy Bulbasaur, ale oficjalna wymowa angielska to jest Bulbasaur. <laughs> Ale myślę, że nie ma co się czepiać tej wymowy Bulbasaur. Dobra, następny jest Ivysaur. No i ta sama sytuacja. Też Ivysaur, ale wiadomo.
Ivysaur.
Potem Venusaur.
Venusaur.
Venusaur. W ogóle jeszcze inaczej. Venusaur. Czyli co, powinniśmy mówić Venusaur? Nie wiem, szczerze mówiąc. Taka jest oficjalna wymowa, ludzie. Także teraz apel do wszystkich tych, którzy się czepiali, że powiedziałem Deden, albo że powiedziałem Fanekin. Od dzisiaj wszyscy musicie mówić Venusaur, a nie Venusaur. Sorry. <laughs> Lecimy dalej. Charmander chyba jest taka poprawna wymowa.
Charmander.
Charmander. Źle akcent położyłem na początku. Charmander. No ale myślę, że to nasze polskie Charmander może być. Charmeleon.
Charmeleon.
Charizard.
Charizard.
Squirtle. Squirtle. <laughs> Nie wiem, czy to jest bardziej tak Squirrel, czy Squirtle.
Squirtle.
W Polsce wszyscy mówią Squirtle. Albo nawet Squirtle.
Wartortle.
Wartortle. Blastoise. To akurat było bardzo proste.
Blastoise.
Caterpie. Niektórzy wiem, że na przykład wymawiają tę nazwę Caterpie albo coś takiego. Nie, to jest po prostu Caterpie.
Caterpie.
Metapod, to też jest proste.
Metapod.
Butterfree.
Butterfree.
Weedle.
Weedle.
Kakuna.
Kakuna.
Beedrill. Tutaj też dużo osób wymawia na przykład Bedrill, ale wydaje mi się, że oficjalna, poprawna wymowa to jest Beedrill. Zaraz zobaczymy.
Beedrill.
Tak jak sądziłem. Ok, teraz dużo osób mówi PJ. No ja też czasem mówię PJ, wiadomo, że trochę spolszczamy sobie te nazwy, ale poprawna oficjalna nazwa to chyba jest moim zdaniem PG. Także zobaczymy.
Pidgey.
PG. Pidgeotto.
Pidgeotto.
Pidgeot.
Pidgeot.
I teraz nie wiem, czy będzie Ratata, czy Ratata.
Rattata.
Ratata. <laughs> Ratata. <laughs> Raticate.
Raticate.
Spearow to proste.
Spearow.
Fearow.
Fearow.
Ekans.
Ekans.
Arbok.
Arbok.
Pikachu to jest super proste.
Pikachu.
Raichu wiadomo. W ogóle ta pierwsza generacja jest prosta.
Raichu.
Jak się zacznie trzecia generacja i dalej, to już zacznie się górka. Właściwie zacznie się pod górkę. Sandshrew.
Sandshrew.
Sandslash.
Sandslash.
Nidoran.
Nidoran female.
Nidorina.
Nidorina.
Nidoqueen.
Nidoqueen.
Nidoran.
Nidoran male.
Nidorino.
Nidorino.
Nidoking.
Nidoking.
O, teraz Pokémon, który kiedyś dał mi trochę trudności w wymowie, ale chyba poprawna wymowa, taka najbardziej poprawna, to jest coś pomiędzy Clefairy albo Clefairy. Clefairy albo Clefairy, zaraz zobaczymy.
Clefairy.
Clefairy? Clefairy? Naprawdę? Clefairy? Sami słyszeliście, Clefairy. Okej, muszę zmienić znowu swoje wymawianie tej nazwy. Clefairy. <laughs> Super, po prostu genialnie. To co to będzie? Clefable?
Clefable.
Tak, Clefable. Vulpix, dosyć proste.
Vulpix.
Ninetales.
Ninetales.
Jigglypuff.
Jigglypuff.
Wigglytuff.
Wigglytuff.
Zubat.
Zubat.
Golbat, to są proste.
Golbat.
Oddish.
Oddish.
Gloom.
Gloom.
Vileplume. Z tym też sporo osób ma problem, ale moim zdaniem to powinno być Vileplume.
Vileplume.
No i tak. Paras.
Paras.
Parasect.
Parasect.
Venonat.
Venonat.
Venomoth.
Venomoth.
Diglett.
Diglett.
Dugtrio.
Dugtrio.
Dugtrio. Trochę inaczej akcent, ale my po polsku możemy sobie kłaść akcent, jak chcemy w sumie. Miau.
Meowth.
Miau. Miau. <laughs> Wszyscy mówią miau. Nie znam nikogo, kto mówi miau. <laughs> Persian. Dużo osób mówi Persian, no Persian po prostu. No ale poprawna oficjalna wymowa to jest Persian. Persian. Ale ja nie mówię, że wszyscy mają tak mówić, naprawdę. Możecie sobie mówić, jak chcecie, możecie sobie mówić po polsku, tylko nie przekręcajcie tak totalnie tych nazw, na przykład, nie wiem, nie mówcie Caterpie, no bo to jest rzeczywiście trochę bez sensu, ale mówić Persian albo miał, to jest moim zdaniem spolszczanie jest jak najbardziej w porządku.
Persian.
Persian. Psyduck. Nie mówi się tego p na początku w oficjalnej wymowie, także mówi się po prostu Psyduck.
Psyduck.
Golduck.
Golduck.
Monkey.
Mankey.
Primeape.
Primeape.
Growlithe.
Growlithe.
Co? Growlithe? Growlithe? Naprawdę Growlithe? Czyli okazuje się, że wszyscy, dosłownie wszyscy, których znam w Polsce, źle wymawiają nazwę tego Pokemona. Mówi się Growlithe, Growlithe, a nie Growlithe. Wydaje mi się, że w polskiej wersji anime mówili Growlithe, więc czemu ten Pokémon nazywa się Growlithe? Jezu. <laughs> Dobra, niech będzie Growlithe. Złapałem dzisiaj Growlithe'a. Kogo? Growlithe'a. <laughs> Okej. Oficjalny pokedex. Ja tego nie wymyśliłem. Arcanine.
Arcanine.
Poliwag.
Poliwag.
Poliwhirl. Wiem, że dużo osób, zwłaszcza dzieci, nie umie do końca wymówić tej nazwy. No ale oficjalna nazwa to jest właśnie Poliwhirl.
Poliwhirl.
Poliwrath.
Poliwrath.
Abra to jest proste.
Abra.
Kadabra, Alakazam to jest super proste.
Kadabra. Alakazam.
O, i teraz Machop. I co ciekawe, na przykład w oficjalnej wymowie mówi się Machop, a nie Machop. Zobaczcie.
Machop. Machoke.
Machamp.
Machamp.
Widzicie, jest zupełnie inaczej akcent. No ale te akcenty też sobie pomińmy. Bellsprout.
Bellsprout.
Weepinbell.
Weepinbell.
Victreebel.
Victreebel.
Tentacool. Nie wiem w sumie, gdzie jest akcent. Czy Tentacool, czy Tentacool. Zobaczymy.
Tentacool.
Tentacool. Tentacruel.
Tentacruel.
Tentacruel. Nie Tentacruel, tylko Tentacruel. <laughs> Niech będzie. Niech będzie. O, Geodude. Ta nazwa też ma dosyć specyficzną wymowę po angielsku, bo mówi się Geodude.
Geodude.
Ale myślę, że polskie Geodude może być. O, Graveler. Zobaczcie. Dużo osób właśnie wymawia nazwę Graveler, po prostu Graveler. Nawet ja tak mówię. Nawet ja tak mówię, ale oficjalnie mówi się Graveler. A nie, sorry. Pomyliłem się. Mówi się chyba Graveler, czyli tak jak my mówimy. Zaraz zobaczymy. Szczerze mówiąc, nie pamiętam.
Graveler.
Graveler. Graveler. Okej. A to dlatego, że jego nazwa nie pochodzi od grave, tak jak wiele osób myśli, tylko od gravel, czyli żwir. Także pomyliłem się, sorry, mówi się Graveler. Okej. Golem, to proste.
Golem.
Ponyta.
Ponyta.
Rapidash.
Rapidash.
Slowpoke.
Slowpoke.
Slowbro.
Slowbro.
Magnemite.
Magnemite.
Magneton.
Magneton.
Farfetch'd. Chyba.
Farfetch'd.
Farfetch'd.
Doduo.
Doduo, okej. Dodrio.
Dodrio.
Seel.
Seel.
Dugong. <laughs>
Dewgong.
Teraz Grimer czy Grimer? Grimer chyba.
Grimer.
Grimer. Widzicie? Niespodzianka. Mówi się Grimer, a nie Grimer. Kolejne po prostu całe życie w kłamstwie. <laughs> Grimer. Muk.
Muk.
Mak. Nie mówi się muk, tylko mak. Shellder.
Shellder.
Cloyster.
Cloyster.
Gastly.
Gastly.
Haunter.
Haunter.
Gengar.
Gengar.
Onix.
Onix.
Drowzee.
Drowzee.
Hypno.
Hypno.
Krabby.
Krabby.
Kingler.
Kingler.
Voltorb.
Voltorb.
Electrode,
Electrode.
Exeggcute,
Exeggcute.
Exeggutor,
Exeggutor.
Cubone,
Cubone.
Marowak,
Marowak.
Hitmonlee,
Hitmonlee.
Hitmonchan,
Hitmonchan.
Lickitung. Chyba. Nie jestem pewien, czy Lickitung, czy Lickitung.
Lickitung.
Lickitung. Koffing,
Koffing.
Weezing,
Weezing.
Rhyhorn,
Rhyhorn.
Rhydon,
Rhydon.
Chansey,
Chansey.
Tangela,
Tangela.
Tangela. Teraz dobre pytanie, czy mówi się Kangaskhan, czy Kangaskan? Wydaje mi się, że to drugie, że Kangaskan, chociaż już słyszałem ludzi mówiących Kangaskhan, zwłaszcza ludzi anglojęzycznych, ale mówi się chyba Kangaskan po prostu, tak jak my mówimy.
Kangaskhan.
Kangaskan. Horsea,
Horsea.
Seadra,
Seadra.
Goldeen,
Goldeen.
Seaking,
Seaking.
Staryu,
Staryu.
Starmie,
Starmie.
Mr. Mime,
Mr. Mime.
Scyther. Teraz tu kolejny Pokémon, gdzie dużo osób robi błąd i to jest takie... No ja też nawet tak mówię, to jest po prostu dla nas naturalne, że się mówi Scyther, a nie Scyther. I nawet w polskiej wersji anime wszyscy mówili Scyther. Chociaż oczywiście poprawna wymowa tego słowa to jest Scyther, bo to C po S również wymawia się jako S, czyli wychodzi takie podwójne S trochę. Scyther.
Scyther.
Jynx.
Jynx.
Electabuzz.
Electabuzz.
Magmar.
Magmar.
Pinsir. Chyba Pinsir jest taka poprawna wymowa.
Pinsir.
No, ale myślę, że Pinsir też może być bez przesady, nie?
Tauros.
Tauros. To mnie trochę zaskoczyło. Tauros. Teraz ciekawy Pokémon, bo <laughs> nie pamiętam, jak mówili w polskiej wersji anime, szczerze mówiąc. Ja zawsze myślałem osobiście, że mówi się Magikarp, a to dlatego, że słowo Magikarp jest połączeniem dwóch słów. Słowa magi, które po angielsku wymawia się tak jak mówię, magi, co oznacza trzech magów albo trzech króli, dlatego Magikarp ma tą koronę na głowie. No i karp, czyli wiadomo karp.
Ale okazuje się, że z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu jego nazwę wymawia się Magikarp, a nie Magikarp. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Masz Pokemona, którego nazwa pochodzi od słowa magii, <laughs> a wymawia się Magi. Może po prostu ktoś, nie wiem, w 15 albo 20 lat temu, tworząc po prostu angielską wersję anime, nie dogadał się z osobą, która wymyślała te nazwy, nie wiem, szczerze mówiąc. Ale tak czy siak poprawna nazwa według oficjalnego pokedexu to jest
Magikarp.
Magikarp. Kolejny Pokémon, który sprawia dużo trudności. No właśnie. Pisze się Gyarados. Wszyscy w Polsce, prawie wszyscy mówią Gallardos. A teraz usłyszycie poprawną wymowę.
Gyarados.
Gyarados. Gyarados. <laughs> W ogóle nie ma tego J w tej wymowie. Gyarados. Jeszcze słyszałem angielską wymowę Gyarados. Gyarados. Także to jest po prostu niesamowite. Jak następnym razem usłyszycie mnie, że mówię Gyarados, albo Gyarados, albo Gyarados, to mnie nie poprawiajcie. Nie poprawiajcie mnie zwłaszcza na Gallardos, bo to jest jedyna wymowa, która nie wynika ani z pisowni, ani z oficjalnego pokedexu. Jedyne, gdzie była, to było polskie anime, w którym, no, umówmy się, nie wszystkie wymowy, które były w polskiej wersji anime, są poprawne. Także nie poprawiajcie mnie na Gallardos, bo to na pewno nie jest poprawna wymowa nazwy tego Pokemona. Nie wiem jak... O, według oficjalnego pokedexu Gyarados. Ok? <laughs> Ale <laughs> niech będzie Gyarados. Ale ja chyba zostanę przy Gyarados. Szczerze mówiąc nie wiem. Lapras to jest proste.
Lapras.
Ditto.
Ditto.
Ditto. Eevee.
Eevee.
Nie wiem, czy będzie Vaporeon, czy Vaporeon. Chyba Vaporeon.
Vaporeon.
Vaporeon. Jolteon.
Jolteon.
Flareon.
Flareon.
Porygon.
Porygon.
Omanyte.
Omanyte.
Omanyte. Ok. Omastar.
Omastar.
Kabuto.
Kabuto.
Kabutops.
Kabutops.
Kabutops, ok. Aerodactyl. Aerodactyl chyba jest taka poprawna wymowa.
Aerodactyl.
Snorlax. To jest super proste.
Snorlax.
Articuno.
Articuno.
Zapdos.
Zapdos.
Moltres.
Moltres.
Dratini,
Dratini.
Dragonair,
Dragonair.
Dragonite,
Dragonite.
Mewtwo,
Mewtwo.
Mewtwo, <laughs> Mew.
Mew.
No i tym sposobem zakończyłem pierwszą generację Pokemonów i ich wymowy. Mam nadzieję, że nauczyliście się tego. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś z tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, czy Wam się podobało, którymi wymowami nazw Pokemonów jesteście zaskoczeni, bo ja jestem na pewno zaskoczony Gyaradosem i paroma innymi. Także piszcie w komentarzach, piszcie też w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił kolejną edycję z drugą generacją, trzecią generacją i tak dalej tego filmiku. Moim zdaniem to jest ciekawe, napiszcie, jak jest waszym zdaniem. A na razie to by było tyle z mojej strony, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, cześć.